Witajcie w kolejnym odcinku Pit Stop Motovlog. Dzisiaj pokażę Wam pokrótce, co zakupiłem do tej pory i co będę wymieniał w przeciągu tej zimy. Zapraszam. Trochę części już mi przyszło, jak widzicie. Przyszły mi m.in. tytanowe końcówki wydechu. Będę je zakładał. Jeszcze nie wiem, czy będę zmieniał kolektory oraz katalizator na dekatalizator. Zastanowię się. W tej chwili mam, że tak powiem, przerusztowany oryginalny katalizator i zaspawany, pomalowany farbą odporną na temperaturę, także jest w tej chwili przelot przez niego pełen. Zastanawiam się nad zakupem do tego zestawu kolektorów Arrowa i dekata Arrowa. Ewentualnie biorę jeszcze pod uwagę kolektory i dekat Gravesa. Dalej tak, zamówiłem sobie łańcuch DID 530 ZVMX, cały złoty. Jest to najmocniejszy łańcuch w gamie DIDa. Do mnie idzie akurat 118 ogniw, ale na półce było akurat 122. Nie była taka duża różnica cenowa, więc wziąłem ten. Zawsze można skrócić. Gorzej z wydłużeniem. Łańcuch jest cały złoty i prezentuje się tak. Spinka, smar, wszystko jest w komplecie. Ok. Przednia zębatka 17 zębów, tak jak w oryginale Sunstara. Porządna zębatka, też oczywiście na łańcuch 530. Tylna zębatka będzie zębatka firmy Super Sprox. 47 zębów, aluminiowo-stalowa, o podwyższonej wytrzymałości zębów. Także tak się prezentuje zębatka i łańcuch. Dla porównania pokażę Wam, ale porównanie łańcuchów zrobię później. Mój kolega będzie wymieniał swój zestaw napędowy BMW S1000RR, a do niego dedykowanym jest łańcuch 525. Jaka to różnica? Zobaczycie później. Na pewno w wadze, na pewno różnica w wadze zębatek. Wszystko Wam pokażę. Zważymy oba zestawy. Różnią się tylko o 3 zęby z tyłu, także no bardzo wielka różnica nie jest. Ale ogólnie zobaczycie, jaka jest różnica w wadze całego zestawu napędowego do BMW w szerokości 525 i waga zestawu napędowego do Yamaha R1 w opcji łańcucha 530. Dalej tak. A zakupiłem sobie taki zestaw do czyszczenia łańcucha. W wakacje będziemy czyścili szybko, ekspresowo. Będzie się łańcuch błyszczał. Dalej tak. No wiadomo, jak będziemy robić coś przy łańcuchu, to zakupiłem sobie zestaw do zakuwania łańcucha DIT KM500R. Jest to, można powiedzieć, górna póła. Nic się z nim nie dzieje. Oryginał Japonia. Będziemy zakuwać. Dalej tak. Przyszedł mi napinacz rozrządu mechaniczny, nie hydrauliczny, ponieważ w tych Yamahach dość częstym problemem jest właśnie napinacz rozrządu. Ja go zmienię na mechaniczny, ustawię sobie i będzie gitarka, tak? Oczywiście z ustawiania i wymiany napinacza będzie wideo pokazane krok po kroku, jak co zrobić. Zamówiłem go ze Stanów. Kosztował chyba $60 z przesyłką, $45 napinacz i $15 przesyłka. Dalej tak, z Hongkongu oczywiście. Jakieś tam klameczki, jak mówiłem, chciałem wymienić i zamówiłem sobie i już przyszły. Ale zobaczymy, zobaczymy. Może je założę, może nie. Złote, całe, niełamane. Tak wyglądają klamki. Do pudełeczka lądują. Opowiem Wam jeszcze, jak wygląda sprawa kiedyś tam ściągania sobie takich rzeczy właśnie ze Stanów, wiadomo, ze Stanów, z Hongkongu, z Chin. Tam jest taniej, po co przepłacać, skoro można to sobie załatwić. Dalej mam tak, kupiłem sobie dedykowany do tego motocykla Quick Shifter. O, jakiś rachunek. Nie będziemy pokazywać. I to jest tak, Quick Shifter, mocujemy go tutaj za pomocą tych dwóch w miejsce oryginalnego. O, coś mi się tutaj popierdzieliło. W miejsce oryginalnego tego wodzika zmiany biegów.
A, miesza z tym, później sobie to. O, tak. I podłączamy go do ECU. Oczywiście z instalacji Quickshiftera również będzie osobne wideo, powiem, ile kosztował. A, powiedzieć mogę od razu. Quickshifter niestety w przeciwieństwie do klamek trafił mi na cło i musiałem zapłacić jeszcze podatek i cło. Uwaga, dołączono informację do Urzędu Celnego. A, doręczającego. Okay. Pobrać należność celne i podatkowe. Ja za niego zapłaciłem 175 dolarów, 51 dolarów przesyłka i musiałem jeszcze wybulić 187,30 w okienku pocztowym. Ok, tak wygląda sprawa tego. Kupiłem sobie klocki. Z racji tego, że się wybieramy parę razy na tor, to będę sobie zakładał na tor chyba klocki torowe. Są to klocki o podwyższonej wytrzymałości, są to klocki karbonowe. Specjalnie do jazdy torowej. Zobaczymy, podobno szybko tarcze przy nich się dają, ale zobaczymy. A może je nawet założę na drogę, żeby zobaczyć, jak to wygląda, ale pewnie na drogę kupię sobie jeszcze jedne nowe drogowe, bo te mają już 10 tysięcy przebiegu. W zasadzie nie są bardzo zużyte, ale wymienimy, odświeżymy. Dalej tak. Olej silnikowy, Castrol, pełen syntetyk, 4T10W50. Filtr KNA oleju. I dalej tak. Zapodałem sobie linki hamulcowe w oplocie stalowym, przód, tył, w kolorze oczywiście złotym. Wszystko mamy. Jest to opcja, która wychodzi bezpośrednio od pompy na dwa zaciski. Oczywiście płyn hamulcowy. No i żeby było czym nagrywać, zapodałem również GoPro 4 Black Edition. Do GoPro kupiłem sobie kartę SanDiska Micro SDXC UHS 1 64 giga. Jest to najszybsza karta SanDiska, jaka jest obecnie na rynku. No i żeby bateria nam nie siadła, to kupiłem sobie ładowareczkę do GoPro i jeszcze dwie baterie, żeby mieć jakiś tam bufor. Oczywiście płyn hamulcowy, bo będziemy zmieniać wszystko, no to wlewamy świeży płyn. No i a jak już byłem na zakupach, jak szaleć to szaleć, kupiłem sobie rękawice Alpinestarsa GP Pro. I zamówiłem przy okazji, bo nie było na stanie, żeby mi pasowało wszystko do kombinezonu, buty czarno-białe Supertech. No.
Tak sprawa wygląda. Będzie co robić. Zapraszam na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że Wam się podobało i ciekawi Was to. Pozdrawiam, Piotr. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie.